Jest taka jedna ważna zasada, podstawowa zupełnie, w budżecie domowym. Mianowicie przychody powinny być przynajmniej równe, a najlepiej większe od wydatków. Czy wiecie, co to jest w ogóle budżet domowy? Julka?
No, na przykład odkładamy pieniądze na to, żeby można było kupić środki higieniczne albo jedzenie.
Tymon?
No to pieniądze w domu.
Skąd mogą pojawić się pieniądze w domu?
Na przykład jak są dorośli, to na przykład z pensji ich.
A na przykład dziadkowie wasi mogą mieć pieniądze skąd?
Emerytury.
No właśnie, a jeżeli ktoś nie może już pracować, na przykład uległ wypadkowi, to też dostaje taką kwotę, którą nazywamy rentą, taką jakby pensję, która wypłacana jest w czasie tej osoby niezdolności do pracy, czasami do końca życia, jeżeli to jest ciężki uraz. Co jeszcze może być przychodem w budżecie domowym?
500 plus.
No właśnie.
Takie programy socjalne różne.
Też. Teraz powiedzcie mi, czy wiecie, od jakiego wieku można w Polsce pracować?
Od 18?
Nie.
Nie, chwila. Od 16, nie.
Od 13 roku życia albo 16.
Od 15 roku życia można być zatrudnionym w Polsce. Kiedy skończycie 15 lat, będziecie mogli już podpisać umowę o pracę. Innym sposobem zarabiania pieniędzy jest założenie firmy. Jak myślicie, ile trzeba mieć w Polsce lat, żeby założyć firmę?
To już wydaje mi się, że trzeba być pełnoletnim.
Czyli 18 lat?
Tak, żeby...
No właśnie, 18 lat. Dobrze, bardzo dobrze, 18 lat. Kolejnym sposobem zdobywania pieniędzy do naszego budżetu domowego jest inwestowanie, czyli odkładanie pieniędzy na pewien cel, który przyniesie nam przychód w przyszłości. Tylko tutaj jest bardzo ważna rzecz, musicie uważać. Nie zawsze się zarabia na inwestowaniu, czasami może on przynieść straty.
Czemu?
Dlatego, że jakaś firma może zbankrutować na przykład i wtedy stracisz zainwestowane pieniądze. No albo może mieć tak małe zyski, że no też stracisz zainwestowane pieniądze.
Aha.
Super. Czy słyszeliście kiedykolwiek o darowiznach?
Nie, ja nawet nie wiem, co to znaczy.
Darowizna to jest taka sytuacja, w której ktoś daje wam jakieś duże pieniądze. One zresztą zazwyczaj są opodatkowane, chyba że to jest bardzo bliska rodzina. Ale to jest sytuacja, nad którą raczej nie warto liczyć, że będzie was utrzymywać do końca życia. To jest raczej sytuacja bardzo wyjątkowa i zdarzy się rzadko. Nie należy do tego przywiązywać swojego budżetu domowego. Mówiliście też o tym, że w sytuacji, kiedy ktoś nie ma pracy, znajduje się w trudnej sytuacji, to jest coś takiego jak pomoc społeczna. Umówiliśmy się kiedyś, że pomagamy osobom, które są w gorszej sytuacji od nas.
Potrzebującym.
Potrzebującym, dokładnie. I takim osobom pomoc zapewnia właśnie pomoc społeczna. Osoby na przykład, które straciły pracę, mogą zarejestrować się jako bezrobotni, otrzymują wtedy specjalne świadczenie przez pewien okres czasu, które pomaga im przetrwać ten najgorszy moment bez pracy. Ale jest taki warunek, że musiały wcześniej pracować i odłożyć trochę składek na specjalne ubezpieczenie. Podsumowując więc, na przychody naszego gospodarstwa domowego mogą się składać pensje, mogą się składać zyski z inwestycji, o ile oczywiście takie były i były udane. Mogą się na nie składać również dochody z firmy, z którą prowadzimy. Mogą to być także emerytury i zasiłki, a także takie wpływy jak na przykład 500+, które również jest wypłacane rodzinom z dziećmi. No ale niestety jest jeszcze coś takiego jak...
Wydatki.
No, głośno?
Wydatki?
Wydatki.
Wydatki.
Jakie znacie wydatki w budżecie domowym? Julka?
No to na rzeczy, które są potrzebne do higieny, na jedzenie, nie wiem, na przykład na
Ubrania. I rachunki różne, na przykład za wodę albo za prąd.
Dokładnie tak.
gaz.
Też. Słuchajcie, może się zdarzyć, że wydatki są większe od przychodów. To jest taka sytuacja, w której trzeba przyznać, niegospodarnie zarządzamy tym domowym budżetem. I wtedy mamy do czynienia z czymś, co nazywamy deficytem, czyli brakuje nam pieniędzy, aby zapłacić wszystkie wydatki, które mamy zaplanowane do końca jakiegoś okresu. O, Julki, uśmiechałyście się, więc pomyślałem, że pewnie znacie taką sytuację, w której zabrakło wam na przykład powiedzmy na wakacjach. Mogło się tak zdarzyć?
Tak, bo ja miałam tak raz na wakacjach, że jak przyjechałam nad morze, to od razu miałam taką chęć, żeby wszystko wydawać. Bo wszystko mi się podobało. I pewnego dnia myślałam, że mój brat mi zabrał te pieniądze i że postanowił sobie coś kupić za nie. Ale no niestety było mi ich brak, bo za dużo już kupiłam, no i <laughs> nie.
No właśnie, widzisz, to jest świetny przykład złego zarządzania pieniędzmi. Może się zdarzyć tak, że taka sytuacja braku pieniędzy pod koniec pewnego okresu następować będzie nie tylko jednorazowo, ale przez cały szereg miesięcy. I to jest dowód na to, że źle zarządzamy swoim budżetem. Może się zdarzyć taka sytuacja, że zaplanowaliśmy sobie jakiś duży wydatek, albo zdarzył się niespodziewanie jakiś duży wydatek. Na przykład zepsuł nam się samochód, albo postanowiliśmy wyremontować dom, albo kupić działkę.
Kupić bunkier. Kupić bunkier.
I uwaga, brakuje nam pieniędzy, brakuje nam oszczędności, nie mamy ich. Pozostaje nam co? Co możemy zrobić, żeby zdobyć pieniądze? Ty mogłeś pierwszy.
Wziąć kredyt.
Wziąć kredyt albo
Z banku. Albo pożyczyć od kogoś, ale to jest gorsze.
Albo zrobić pożyczkę.
pożyczka od kredytu różni się tym, że pożyczka nie ma określonego celu. Możemy ją wziąć zarówno od banku, jak i od cioci, babci, mamy, taty, brata czy kogokolwiek innego znajomego, albo od szefa w pracy. To jest po prostu pewna suma, którą pożyczamy i nie musimy się nikomu tłumaczyć na co. Natomiast kredyt to już jest takie narzędzie, w którym pożyczamy pieniądze w instytucji finansowej, na przykład w banku, na konkretny, umówiony cel. Jaki to może być cel?
Dom, mieszkanie, jakieś auto właśnie.
Samochód.
Ale uwaga, Bank nigdy nie pożyczy pieniędzy komuś, kto...
Nie ma pracy na przykład. I nie ma szans spłacić takiego kredytu.
No właśnie. Mhm. Bank przyznaje kredyt tylko tym osobom, które mają tak zwaną zdolność kredytową. Zdolność kredytową, czyli mogą, czyli bank ma gwarancję, że ta osoba weźmie kredyt, ale też, że go spłaci z czasem.
Spłacić. Taką najlepszą gwarancję, jak to było? Zdolność kredytową, no to mają jacyś szefowie wielkich firm i wtedy bank ma w zasadzie pewność, że oni
Kredytową?
Na 100%.
spłacą taki kredyt.
Zdolność kredytową bank najlepiej ocenia klientom, którzy prowadzą w tym samym banku, w tej samej instytucji rachunki, którzy są już od dawna klientami takiego banku, ponieważ zna ich zwyczaje, wie, czy mają pieniądze, wie, czy mają pieniądze na koniec miesiąca i wie, czy mają skłonność do częstego brania kredytów.
Tak, tak, ale właśnie ale ta osoba kiedyś musiała być jednak pierwszy raz w tym banku, więc...
Tak, więc przychodzi na przykład po to, żeby założyć zwyczajne konto, a kredyt weźmie dopiero po kilku latach. Słuchajcie, świetnie wam poszło. Kolejny raz. Powiedzcie, co zapamiętaliście z tego spotkania.
Dokładnie się dowiedziałam, co to jest budżet domowy.
No ja się dowiedziałam dokładnie, w sensie, co to jest budżet domowy, tak dokładniej.
To bardzo wam dziękuję. W następnym odcinku porozmawiamy szczegółowo o kredytach.